Witam was już w czwartym odcinku Let's Play Sacred. Dobra, zaczynamy. To moja już piąta próba nagrania filmiku, ponieważ yy, Fraps mi się rozwalił i kurde, nie wiem, jak mikrofon teraz ustawić, tak żeby było. Wykonamy dzisiaj tak dwie misje. Najpierw tą. O Jezu, nie odpaliłem tego. Dobra. Od dziewiętnastej, dobra, będzie tak. Będę czaił, dobra. Wykonałem dwie misje z znalezieniem skarbu i z odzyskaniem księgi dla takiego starka. Ale kombo, ha, ha, ha. Dobra, uciekajcie. Nie pamiętam, gdzie się to wchodziło w ten las. O tu. O tu. Dobra, chodźcie wszyscy naraz, nie będę tak pojedynczo walczył. I kombo, ha, ha, ha. I. Mam nadzieję, że się uda. Jak się uda teraz nagrać. O, to będę szczęśliwy. A i jeszcze raz przepraszam za drugi odcinek, za ten, że nie było głosu. To katastrofa, serię całą rozwaliło. Nie wiem. Jak przez ten drugi odcinek nie będzie widzów, to zakończę serię. Ale nie wiem, czemu to tak, jak ja słuchałem, to było też cicho, ale nie aż tak. Normalnie mogłem się słuchać, jak oglądałem, więc... Ło, prawie umarłem. Dobra. Kurde, mam pod nosem mikrofon. Ojej, jakiś boss. Kombo, haha. Jaki koleś, nie wraca uwagi, ja go leję, dużo życia zabrałem, a ten sobie chodzi. Nie wiem, jak mikrofon ustawić. Mam nadzieję, że teraz nie będzie za cicho. Dobra. Trzeba szybko się streszczać. Bo... Tak, tak. I w tej jaskini jest pewien stwór, który pierwszy raz go spotkamy. Minotaur. Ha, ha, ha. To pierwszy Minotaur w tej grze. Ale później będzie ich dużo. No, przestań się ruszać.
Come on then, try me.
O nie, już jakiś wilk kolejny.
Dobra. Tu jeszcze jeden wilk powinien być. O jak. Wszystko identyczne jak wcześniej. Let's Play Sacred, czwarty odcinek, yeah. Już czwarty. Na razie się trzymam. O, zadanie wykonane i trochę złota było. Dlatego kolesia, co zleci na misję, wystarczy dać mu pięć stówek i on i się odczepi. A tak to mamy dużo więcej, więc warto było. O. I tak o, w piątym bądź szóstym odcinku już będziemy się wybierać tam. Choć w jednym odcinku tam powinniśmy w dwóch odcinkach dopiero dojść, ale... Może. Dobra, trzeba iść. Wiem, słyszeliście to. Mogę ustawić mikrofonu, bo nie pamiętam jak był, bo niechcący przestawiłem i nie pamiętam jak on był ustawiony. Dobra. O, doświadczenie, taką nowa umiejętność władanie toporem i walka na dwie broni i władanie toporem. Współczynnik siła. Ile mam czerwonych miksów? O Boże, mało. To idę do handlarza. O, dużo kasy już jest. dziewięćdziesiąt. Opancerzenie. O trzy... Nie. O ta. O Boże. Tylko dwa obrony więcej i o tyle tysięcy droższa. To co wezmę? Jeszcze mnie nie stać. No dobra. Na dobre wydatki. Hmm. O, są miksturki. Dobra, na razie tyle kupię. I kolejną misję idę robić.
Już pięć minut, niecałe.
I'll be back.
Tak o, muszę orka zabić, który ukradł mu księgi. Znaczy z goblinem ukradł, ale te gobliny oddały dla orka te księgi. I muszę te o, gobliny pozabijać. Nie, goblinów nie muszę koniecznie, ale orka muszę. Ale jak zabiję gobliny, to potem nie będę przeszkadzać, jak orka będę bił. Dobra, no podają jak muchy. O! Wspominam zawsze się leczyć, kiedy nagrywam. Hmm. Dobra. Ale... I kataru nie ma. No jaki koleś! I tu jest banda goblinów. No, dobra. Muszę wygrać. O, jeszcze padnę. Bo on jest mocny. O, no nic mu nie zabrało. Ja, dobra. Już mam księgę. No, co chwilę jeden odchodzi i to wtedy ci, co są dalej, to przychodzą i to denerwują. Dobra, idę po nagrodę.
My destination must be close now.
Idę, idę, ciągle idę. Dobra. Jutro jest piątek, więc pojutrze postaram w sobotę, tak jak mówiłem, że będę nagrywał dwa odcinki.
I can't do anything with this stuff.
Dobra, pokażę wam, o co chodzi. On, można u niego takie komba robić, czarów. Na przykład cztery czary tu dać. Nie, ja nie ten, o ten lepszy. Dam, dam ten, dam ten, dam ten i dam ten. O tak o zrobię. I to takie kombo. I to te cztery czary będzie wykonywać naraz, ale to dłużej się regenuje i tak o. I mam jeszcze dużo czasy, czasu. Więc co zrobimy jeszcze raz do kupca? Nie wiem. Nie wiem, co zrobimy. Jeszcze raz. siedemdziesiąt, trzydzieści cztery, o dziewięćdziesiąt cztery. Opancerzenie. Nic nie ma ciekawe. Dobra.
To idziemy wykonać z taką kolesiową misję jeszcze. Chcę ją uratować.
I mustn't stand around for long here.
Przecież, znaczy, nie wziąłem tej misji, ale jak dojdę tam, gdzie ona jest więziona i z nią pogadam, to będzie to, to u niej będzie jako... Co tu jest? Słabsza mikstura. Nie idź ten, to gdzie było? O, to w tej jaskini. O, oni mają czwarte poziomy, to... Tam, tutaj ten silny jest. Ten, co ma klucz do jej celi, do tej kapłanki.
You'll soon be lying in the dirt.
Cześć, ja im wbiłem na chatę, taka rozruba. Hm. I gdzie teraz? Hm.
Ah!
Widzieliście to? Ile wolnałem? czterysta. Ponad. O, jest. No i wykonane jeszcze. Hehehe, gites. Jesteśmy bohaterami. Haha. Już jest dziesięć minut. Dobra. Zabijemy tych drugich poziomów. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie.